Systemie chowanym w ścianę zacznij od zamontowania kasety według instrukcji producenta. Montaż drzwi rozpoczynamy od przykręcenia prowadnika skrzydła w dolnej części zamontowanej kasety, zgodnie z instrukcją producenta kasety. Teraz przystępujemy do montażu skrzydła. Do górnej krawędzi skrzydła przykręć uchwyty do zawieszenia skrzydła w odległości stu dwudziestu milimetrów od bocznej krawędzi skrzydła do osi uchwytu. W przypadku skrzydeł przesuwnych z kolekcji Fiesta i Noble zachowaj odległość siedemdziesiąt milimetrów. Wsuń wózki w szynę i załóż hamulec. Ustaw skrzydło drzwiowe na zamontowanym prowadniku i zawieś skrzydło. Najpierw na tylnym wózku kasety, a następnie wsuwając skrzydło do kasety, zawieś na wózku przednim. Ustaw skrzydło w pionie i poziomie tak, aby podczas przesuwu nie ocierało o konstrukcję kasety. Ustaw i dokręć na prowadnicy blokadę, hamulec zderzakowy. Następnie przystępujemy do montowania ościeżnicy. W przypadku drzwi jednoskrzydłowych najpierw zmontuj opaski kątowe, skręcając je na równej i czystej powierzchni łącznikami mimośrodowymi. Zachowaj między nimi kąt prosty. Sprawdź od strony zewnętrznej, czy połączenia są dokładne. Zmontuj wąskie panele ze szczotkami. Nałóż punktowo silikon na całym obwodzie do nafrezowanych kanałów w wąskich panelach i połącz je ze zmontowanymi opaskami. Dołącz panel dojazdowy. Następnie przystąp do montażu opasek z drugiej strony. Ułóż listwy opaskowe i połącz je od wewnątrz łącznikiem mimośrodowym. Sprawdź od strony zewnętrznej, czy połączenia są dokładne. Nałóż punktowo silikon na całym obwodzie paneli ze szczotkami i połącz je ze zmontowaną tylną opaską.
Przygotowaną wcześniej opaskę przednią ze szczotkami i panelem dojazdowym umieść w otworze kasety i zabezpiecz przed przemieszczaniem, stosując klej montażowy lub silikon, który należy nanieść na obwodzie wewnętrznej strony opasek i przykleić do oczyszczonej ściany. Ustaw ościeżnicę w pionie. Zwróć szczególną uwagę na zachowanie kątów prostych między elementami pionowymi i poziomymi. Po włożeniu opasek sprawdź, czy wymiary szerokości we wrębie ościeżnicy są takie same na całej wysokości. Panel dojazdowy i panele ze szczotkami należy rozeprzeć trzema poziomymi rozpórkami montażowymi, aby ich rozstaw był tej samej szerokości co nadproże. Przestrzeń pomiędzy kasetą a ościeżnicą wypełnij pianką montażową niskorozprężną, zabezpieczając ościeże taśmą malarską. Po utwardzeniu pianki należy usunąć jej nadmiar i zdjąć rozpórki oraz zerwać taśmy zabezpieczające. Tego typu ościeżnice montujemy wyłącznie z wykorzystaniem pianki montażowej niskorozprężnej. Zamontuj tylną opaskę. Nałóż punktowo silikon w kilku miejscach nafrezowanych kanałów w panelu dojazdowym. Następnie wsuń zmontowane listwy opaskowe i połącz z panelem dojazdowym i ścianą. Sprawdź, czy skrzydło przesuwa się prawidłowo i czy zachowany jest dystans dwóch do trzech milimetrów.